Cześć do was, ja jestem Cyrix i dzisiaj nagrywam ten odcinek z Age of Civilizations 2, to już drugi odcinek z tej serii. Już sezon drugi z tego powodu, że wcześniej wszystko straciłem, ładuje mi się ogólnie skala x6. No dobra, już jest 100% wczytywanie. I zaraz jeszcze dalej sobie pogramy, trochę sobie weźmiemy w rozwój, zainwestujemy i dalej poprzyjmujemy trochę kraj. No dobra, to ja poczekam i widzimy się niedługo. No to jak widać jesteśmy już w grze. No i tak, sprawdźmy. Zapomniałem, że tutaj widzę, że Niemcy walczą z Francją. Liczę na to, że Francja wygra, bo będzie trudno pokonać dosyć takie spore, silne Niemcy. No ale mniejsze, zobaczmy trochę ekonomię. No widzę, że nie jest za dobra. Dlatego jeszcze ulepszmy tak, żeby było do 200 100. I już powinno być 200 100. 2100 znaczy. No i jest 2100, to dobrze. Ale jak na razie tak zostawimy. I tak sobie popatrzmy. By się przydało poprzyjmować tutaj mniejsze jak na razie kraje. Bym przy okazji miał trochę dostępu więcej do morza. To teraz róbmy tak. Nie, więcej. I tu powinno być... A, dobra, nie, jeszcze nie mogę, ale dobra. Rekrutujmy w tej prowincji dużo wojsk. Bo przydadzą nam się do walki z Litwą. Z 10 tysięcy starczy, to nie jest aż taki silny krajk. Nie, no, trochę więcej lepiej zrekrutować, bo ten kraj też może zacząć rekrutować. No więc atakujemy. Tutaj 6 tysięcy, tutaj 6, jeszcze w razie to sobie zrekrutujmy tutaj. No nie udało się, tutaj tu. No i dobra, po prowincjach. A teraz tutaj połowa, tutaj połowa. I tu, i tu. I tutaj też połowa i tu połowa. Dobra. Powinno się udać. O, tam ledwo co. Tu już wiadomo, że tutaj dać najlepiej posiłki, żeby dali radę. Teraz tutaj i tu.
Aha, to mało tutaj wojsk znaczy, że się. Czyli, że tak, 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 tak. No i powinniśmy wygrać. No to wygraliśmy. Udało nam się. No to weźmy całe tereny, bo po to właśnie atakowałem Litwę. Dobra, zakończ. No to teraz rozwiąż armię i tutaj też rozwiąż armię. Tak sobie zobaczę jeszcze na rozwój, a właśnie nie. Stabilność by nam się przydało, bo nie wiadomo, jak to jest w tych prowincjach. Właśnie widzę, że tracę te pieniądze. Coraz mniej zarabiam. Aha. Ja nie chcę z Finlandią walczyć. Spróbujmy zawrzeć pokój, a tutaj stabilność prowincji. Asymiluj. I zobaczmy. Stabilność prowincji. O, ta jeszcze nie. A nie mogę. Dobra. Asymiluj. Ojej, no co ta Litwa ma do mnie? Jaka znowu Litwa, Finlandia. Dobra, chce bitwy, to będzie ją miała. Pewnie się zgodzi na pokój, jak zobaczy, że będzie przegrywać. Dobra, jeszcze tutaj zrekrutujmy raz. I więcej lepiej jak na razie nie rekrutować. Dobra, już tutaj płyniemy. I pierwsze co zrobimy, to zaatakujemy stolicę. O, nie udało się, dziwne. To potrzeba więcej wojsk. Trzeba tą stolicę ich osłabić. Dobra, 1000. To wezmę jeszcze raz tutaj, ale... Okej, to płyniemy. Tutaj jeszcze raz. Teraz tu.
No dobra, to tutaj. No to już weźmy sobie tutaj. Tutaj jeszcze. Teraz płyniemy tutaj i tutaj. Tymi tutaj i tymi tutaj popłyniemy. Tak. I tak to będzie działać. Tym jeszcze tutaj popłyniemy. Tymi tutaj popłyniemy. Tutaj zrekrutujemy. Dobra, gdzieś poleciało mi. Tutaj jest trochę wojsk. To trzeba było trochę tutaj przyhamować. Tutaj atakują. To my tutaj przejdziemy. Moja sytuacja jest trochę kiepska, że ta Finlandia nie chciała pokoju. Ale jej też, bo ta jedna prowincja jest mocno pewnie teraz niszczona. Nie wiem, po co tej wojny chce. No już ma mało wojsk. I skąd ona tyle wojsk bierze? Po pierwsze, przecież to jest niemożliwe. To nie jest legendarna trudność, tylko taka normalna, nie wiem, to nie jest też łatwa. Ale bez przesady, to nie aż 5000. To jest przesadniczo trochę.
Jeszcze jest to przesadą, że ich aż tylu ginie, a moich znacznie więcej. To jest też takie trochę dziwne. Dobra, zaatakujmy to. A tutaj wybudujemy port i zrekrutujemy wojska, żeby było więcej. Czyli, że tak logicznie myśląc, tu już nie ma wojsk. Jak nie będzie chciała pokoju, to trudno. Zapisało nam się. I zapisuję. Ja ogólnie wiem, jak tą wojnę zakończyć. Wystarczy, że wezmę zrobić handel, złoto dam. Nie wiem, wystarczy tak szczerze mówiąc im jedno złoto. Wypowiedz wojnę i wezmę tak, tak i wyślij żądanie. I już praktycznie się zgodzi na pokój i od razu będzie po Finlandii. Ale tak nie zrobię. I że zapiszę teraz grę. Zapisz grę. Zakończ. Niech to mi się zapisze. No i my widzimy się w następnych filmach.